To druga część remontu mojego salonu i jeśli nie widziałeś pierwszej, znajdziesz ją tutaj. Moim drugim zadaniem było umycie okien, lustr i w ogóle wszystkiego. I rozpoczęcie pakowania rzeczy w starym salonie. Myślałam, że mam ich trochę więcej, ale okazało się, że nie aż tak dużo. Spakowałam lakiery, bufki, frezarkę, lampę, fotel i inne potrzebne rzeczy. Wszystko delikatnie i z organizacją, tak jak lubię. Potem zaprosiłam fachowca, który pomalował ściany na biało, żeby wszystko było czysto i świeżo, i zostawiając salon, zadbałam o porządek. No i zaczęło się najciekawsze, rozkładanie wszystkiego w nowym miejscu. Oddzieliłam lakiery, brokaty, przygotowałam stanowisko do pracy. Powiesiliśmy certyfikaty, przygotowaliśmy strefę pedicure, połączyliśmy telewizor, posprzątaliśmy i zrobiło się przytulnie. A teraz z pełną pewnością mogę powiedzieć, jestem gotowa do pracy. Gotowa na kurz, klientki i dzielenie się wiedzą. Wiedzą dzielę się w moim zamkniętym kanale na Telegramie. Jeśli jeszcze nie jesteś, to zapraszam serdecznie.